Cześć, z tej strony Karton J P i... Ej, co się stało? Co się stało? Dobra, tylko sprawdzę, czy się nagrywa. No, chyba się nagrywa. Dobra, tak mi się wydaje, że się nagrywa. No mam nadzieję, nagrywam Mobizenem, jak widzieliście. Teraz. Gin. No. No i to jest Pixel Gun, seria trzecia. Kurde, spadłem. To jest seria trzecia na tym kanale. Wiem, że jak była seria druga, to ja tylko na pierwszym odcinku, chyba tak było. Tylko na pierwszym odcinku numerowałem. Jakby coś. Zgin. Kurde. Używam tutaj lisa mojego, który zabije wszystko. Tak go. Gin. Dobra, no lisie, atakuj. Atakuj, lisie. Dobra, zginął. Dobra, zaraz to ja zginę. W sumie. No i w sumie sobie też kupiłem nowy telefon. Idź. Nie, zostaw mnie. Kurde, zabił mnie. <laughs> Ale tak to blisko może by zabił. Tak to lis jest tutaj. Szkoda. Blisko zabił, to by było fajnie. Ej, co ty... Co ty robisz? Ej, zostaw mnie. Kurde, umarłem. A, tam z góry? No nie, no nie. Trzeba typka zabić. <laughs> Ale go ładnie zadźgałem. Już miał mało życia. A to było piękne. Dobra, idziemy. Idziemy klepać. Idziemy ich zabijać. Na następnym odcinku będzie jeszcze jedna mapka. Chyba na następnym, następnym będzie chyba jeszcze inna. Oczywiście poza odcinkami będę expił pewnie, więc... Kurde, ktoś do mnie strzela. Ej. Ktoś mnie atakuje. Ktoś... Ej! O nie! Zabiłem jeszcze! Fajny jest ten złoty pistolet, nie wiem dlaczego, ale... Lubię. No nie! Spadłem. No nie, no! czterdzieści pięć na minusie, jeny. No nie fajnie. Jak mi poszło, który jestem? Jestem drugi, spoko, może być. Bym wolał być pierwszy, ale wiadomo, że drugi to... No, to nie uważam, że to było jakieś hańba. Może być. Może być. Może być, uważam. No dobra, ja mam samą zbroję. Jeszcze no muszę sobie ją zupgrade'ować. No nie wiem, co się stało. Aha, wiem dlaczego, jeny. Wiem dlaczego, dobra. Nagrywa, chyba się nagrywa, nie? Tak mi się chociaż wydaje. Lagi. Już wiem dlaczego, o kurde, dobra, następny odcinek już tak nie będzie. Tak wam powiem, już na ten odcinek... Jen, dlaczego miałem laga?
No. Właśnie dokończyłem. Kupiłem sobie nowy telefon. A jaki? Kupiłem sobie dokładnie L G G, G siedem, G siedem, G siedem, nie ma takiego. G pięć. Kurde, mam mało życia. Nie! Nie! Co się stało? Żyję! Gin! Kurde, umarłem. <laughs> Naboje mi się skończyły, jeden. Dobra. Mm, dobra, idę dalej. O, jestem pierwszy. Ale to pewnie na chwilę. No gin! No gin! Jeny! Umrzyj! No, umrzyj! Dobra, nie żyję. Dobra, dostałem punkt za killa. Szkoda tylko piętnaście, ale okej. Takie spoko. Ty umieraj! Co? Co, co się stało? Co, co? Nie wiem właśnie, co się stało, nieważne. Jakiś mindfucka chyba dostałem. Uuu, Tamper. Chyba on go zabił. Dokończył śmierć. A, i teraz mogę tutaj wejść, okej, dobra. No chodź, przyjacielu. No kurde! No gin. Kurde, <laughs> umarłem. Aha, ze snajperki mnie wziął. Tej słabej. Snajperkę sobie. Nie! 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 Dlaczego tak spadłem głupio? Jedny, dlaczego tak? Tak... Niefajnie. Śmiesznie by było też, jakby się filmik nie nagrał, nie? Śmieszne to by było, bardzo, bardzo zabawne. Dobra, fajnie. Zajebisty jest ten lis, uwielbiam go. Miałem wcześniej kotka i mam jeszcze króliczka, którego chyba też będę niedługo... No zostaw mnie, ty strzelu. O, też lis zabił. Z moim lisem się nie konkuruje, mój lis zabija. Gdzie ty jesteś? Jeny, dać. Aha. Mm, mm. To nie jest gdzieś tutaj? Nie wiem. No, zdychaj. No i znowu dedłem. Dobra, nieważne, jestem trzeci. No i zajebiście. No nie! O! Przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Czekaj, a tutaj były jeszcze schody, nie? Czy nie? Jak zrobić tak? Chyba tracę życie, nie? Tak. Nie! <laughs> Co ja zrobiłem? Kurde. Gin, śmieciu jeden. Karakanie.
No i umarł. Mam. Właśnie, bo teraz nie ma nieskończoność granatów. Przypomniało mi się. Tylko jednego, mogę, powinien go używać. Dobra, nie chcę po prostu być zabity, albo kogoś innego zabić. Dobra, już nie zdążę. Dobra. Ranga się robi, wiadomo, za dużo nie grałem w sumie też. Dobra, jestem drugi. Spoko. Go battle. No i jedziemy z koksem, nie? Zabijamy ich dalej. No nie, co ty robisz? No co ty robisz? Kurde, no. Nieważne, dobra, lecimy z tym koksem. Nagrywanie ta gra mi chodzi mi płynnie. Dobra, chyba coś się zacięło. No kurde. Dobra, ile... Um. Dobra, muszę to ogarnąć. Następny odcinek już to ogarnę i tak się nie będzie działo. Bo ja wiem, dlaczego tak się dzieje. I to naprawię w następnym odcinku, już tak nie będzie się działo. No kurwa. Jedno, ile nagrałem? siedem minut. No jeden, jak chcę nagrać chociaż dziesięć minutek dla moich widzów. Kurde. Nie bijcie mnie, zostawcie mnie. Chcę tylko przeżyć. Zresztą bo jakby się spadł z wysokiej wysokości, by się stracił życie w Pixelgunie. To by było według mnie troszkę zabawne. Że ludzie by tak nie skakali, a tak to można sobie skakać. Tak jak jest teraz też, no ku... No nie. Dobra, ogarnę ten odcinek, obiecuję wam. To się ogarnie, ale... Następny, teraz nie mogę. Nie mogę w tej chwili. No jestem ósmy, no. Kurczę. Nie spadnę na sam dół. Jestem ósmy, jeny. Aj, ja stracę rangę. Jeny, jak ja teraz, jak ja teraz nie, nie uda mi się zabić pełno osób, to stracę rangę. Ja nie chcę stracić rangi. Umieraj. Lisiek, zabij go. O, zginął. Może od lisa, może nie. E, dobra. No chodź tutaj, aniołeczku.
Dobra, aniołeczek umarł, jestem piątym. Trzeba być chociaż trzeci, nie? Może jeszcze damy radę, jeśli nie będzie mnie co chwilę wrzucało. No jeny, zabili mnie. Na dachu ktoś jest. No to wiadomo, że teraz on umrze. Ode mnie. Jaki... Kocie, zostaw mnie. A kot mnie zaczął, chyba chciał mnie zaatakować. Chyba chciał. Kurde. No i, no i tak się robi biznes. Snajperki dwa razy w głowę i umierają od razu. W sensie, bo, ale jeśli widzicie, to znaczy, że mi się dobrze nagrał. Może mi się nie nagrać dobrze, bo to ja nagrywam pierwszy raz tym programem, Mobizenem. W ogóle. Mm. Tak się robi biznes, teraz sam jeden na górze. Jeny! O! Stracę rangę, jo. Jest, jestem trzeci! Jestem trzeci! Ale jak przeskoczyłem, z piątej na trzecią przeskoczyłem. No i fajnie, straciłem rangi. Dużo zyskałem. A ile trwa? Chyba już trwa dziesięć minut, nie? Dobra, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli wam się odcinek podobał, to fajnie. Następny odcinek prawdopodobnie może będzie z innej mapy. Prawdopodobnie tak. Jeszcze nie wiem, jakiej to będzie mapy. Tutaj już widzicie moją nazwę, Karton J P T jeden, tak się nazwałem, nie wiem dlaczego. Eee, no i cześć. Może w sumie na następnym odcinku chyba zagramy w random map. Ale jeszcze nie wiem. Ale to tam wiecie, cześć. Tam no, profesjonalny youtuber. Znaczy, no nie profesjonalny niby, ale, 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 ale. No ale możecie zostawić łapkę w górę.